To jest stack itemów w Bedrock, a tak wygląda w wersji Java. Oto siedemdziesiąt pięć różnic między Minecraft Java i Bedrock Edition. Tylko w Bedrock Edition możesz dzwonić dzwonkiem, wyrzucając na niego dirta. Szkielety mają łuk i powinny do ciebie strzelać. Jednak w Bedrock, jeśli są pod wodą, to chyba chcą poćwiczyć kickboxing. Dlaczego ktoś to tak zaprogramował? W Bedrock Edition, jeśli ostrzyżesz owcę nazwaną Jeb Podłoga, jej wełna nadal będzie zmieniać kolor. Ten fajny detal niestety nie istnieje w edycji Java. Tak wygląda Baby Villager w wersji Java, a tak wygląda w Bedrock. Jego głowa jest o wiele większa. Dosłownie jakby ktoś wziął głowę normalnego villagera i wkleił ją do Baby Villagera. Pewnie wiesz, że niektóre bloki, jak schody i świece, mogą być zalane wodą. Jednak w Bedrock Edition można również zatopić endframe, dzwony, łóżka, latarnie, tłoki, a nawet drzwi. Drzwi stanowią problem, ponieważ nie można ich użyć do wytworzenia przestrzeni z powietrzem, kiedy jesteś pod wodą. Czego mogą bez problemu używać gracze wersji Java? Czy lawa zamieni zalane wodą bloki w kamień, nawet jeśli zawierają morskie rośliny? Wynik cię zaskoczy. W Bedrock Edition lawa zamienia zalane wodą rośliny w kamień. Natomiast w Java lawa po prostu unosi się nad zalanymi blokami. To trochę wygląda jak błąd w grze. Jeśli nakarmisz papugę ciastkiem w Java Edition, natychmiast dednie. W Bedrock podanie papudze ciastka spowoduje, że będzie powoli dedać z powodu zatrucia. Próbowałem ją uratować miksturą leczenia, ale nie zadziałało. To dlatego, że papugi cierpią na specjalny efekt mikstury o nazwie śmiertelna trucizna, która gwarantuje ich dednięcie. W Java Edition używasz tarczy, przytrzymując prawy przycisk myszy. W Bedrock musisz użyć kucania, aby aktywować tarczę, co może być dość niewygodne. Jednak Bedrock Edition oferuje pewną unikalną zaletę. Kiedy jedziesz konno, tarcza automatycznie się podnosi, zapewniając ochronę bez żadnej dodatkowej akcji. To trochę wygląda jak jazda jakimś wozem opancerzonym, bo te zombie się tak od tego odbijają. Super szybkim sposobem na zgaszenie świec w Java Edition jest użycie butelek z wodą. W Bedrock to nie działa. Bez względu na to, ile butelek rzucisz. Zobacz tę szczelinę. Próba przepłynięcia przez nią łodzią nie zadziała w Java, ale w Bedrock będziesz w stanie przepłynąć bez problemu. Najwyraźniej chyba Steve w Bedrock jest jakiś chudszy czy coś, przez co się tam mieści. W Bedrock możesz użyć komendy slash play animation, aby tańczyć. Możesz nawet zastosować tę animację do innych postaci. Ten koń wygląda dziwnie. Nawet jego szczęka tańczy X D. Wełna i dywany mogą być używane jako paliwo w piecu tylko w Java. Oznacza to, że nie możesz używać duplikatora dywanów do nieskończonego paliwa, co jest sporym minusem.
Jednak piec w Bedrock Edition ma swoje zalety. Może używać jako paliwa ula, czego Java nie potrafi. Okej, to akurat nie jest w sumie bardzo przydatne. Duplikowanie kwiatków, wystarczy użyć na nich mączki kostnej. A możemy normalnie je duplikować, dopóki nam Minecrafta nie skraszuje od nadmiaru itemów. Ta metoda nie działa na małych kwiatach w Java, jednak w Bedrock Edition użycie mączki kostnej działa inaczej. Na małych kwiatach powoduje, że dany rodzaj kwiatu rozprzestrzenia się wokół. Teraz w końcu mogę efektywnie uprawiać tulipany. Jeśli weźmiesz szybę w Bedrock Edition, zauważysz, że ma ona teksturę trzy D, podczas gdy w Java Edition jest płaska dwa D. Choć może się to wydawać nieistotną różnicą. Płaskie szyby są często używane do tworzenia estetycznych interfejsów graficznych w Java. Co więcej, w Java szyba w kolorze jasnoszarym jest prawie niewidoczna w ekwipunku, co można wykorzystać do pranków. Na przykład możesz streamować komuś obraz na Discordzie i mówić, że coś ci się zepsuło i nie możesz podnieść żadnego itemka. W Bedrock takiego pranka raczej się nie uda zrobić. W Java Edition, jeśli chcesz sprawdzić swoje aktualne efekty mikstur, możesz zajrzeć do ekwipunku. Jednak w Bedrock efekty nie są tam wyświetlane. Gdzie więc można je znaleźć? Bedrock ma osobne menu efektów mikstur, które można otworzyć, naciskając Z. Pokazuje ono wszystkie aktywne efekty oraz czas ich trwania. Osobiście wolę menu z Java, bo osobne menu do tego nie jest potrzebne. Czat w Bedrock jest o wiele bardziej irytujący, ponieważ zakrywa cały ekran podczas pisania wiadomości. Jedyną zaletą jest to, że posiada przyciski do szybkich komend. Natomiast czat w Java jest schludny i minimalistyczny. To nie jest zwykły zombie, to gigant! Występuje tylko w Java Edition i można go zrespić jedynie za pomocą komend. Transportowanie mobów może być ekstremalnie trudne. Przydatna technika w Java polega na podpaleniu moba i umieszczeniu wody w miejscu, gdzie chcemy, żeby poszedł. Płonące moby instynktownie biegną do najbliższego źródła wody, aby się ugasić. Jeśli przyjrzysz się dokładnie interfejsowi enchantowania w Java i Bedrock, zauważysz, że animacja książki w Java jest wolniejsza niż w Bedrock. Założę się, że o tym nie wiedziałeś. Spójrz na tę spiralę prowadzącą do złota na końcu. W Javie pigliny muszą przebiec całą drogę do środka, ale w Bedrock ich ręce są dłuższe, więc po prostu sięgają po nagrodę. Gasty są o wiele straszniejsze w Bedrock Edition. Kiedy strzelają kulą ognia, ich oczy świecą. W Java Edition ich oczy tylko zmieniają kolor na czerwony, ale nie świecą. To dużo mniej straszne. Wszyscy wiedzą, że jeśli włączysz muzykę na jukeboxie w pobliżu papug, zaczną tańczyć. Ale czy wiedziałeś, że w Java papugi przestają tańczyć, gdy usiądą ci na ramieniu? Natomiast w Bedrock papugi będą tańczyć bez przerwy. Pewnie wiesz, że w Java Edition Dripstone można wrzucić do end portalu, a następna osoba, która wejdzie do endu, zostanie nim trafiona.
Jednak w Bedrock Edition, jeśli spróbujesz tego samego, Dripstone po zderzeniu się z portalem po prostu się rozbije na przedmioty. Nie da się umieścić pochodni na blokach miodu, ponieważ są nieco mniejsze niż pełny blok. No, chyba że grasz na Bedrock edycji, gdzie z jakiegoś powodu jest to możliwe. Jeśli aktywujesz tłok i sprawdzisz jego wysuniętą część. W Java Edition wygląda ona całkiem normalnie. Natomiast w Bedrock Edition pręt tłoka jest znacznie grubszy. To serio wygląda dziwnie, ale może to kwestia tego, że do tłoka z Javy jestem przyzwyczajony. W Bedrock Edition możesz tańczyć i masz do wyboru mnóstwo różnych emotek. Menu otwiera się po naciśnięciu B, a domyślnie masz kilka odblokowanych animacji. Niestety, jeśli chcesz więcej, większość z nich kosztuje prawdziwy hajs, więc większość z nas musi zadowolić się podstawowymi emotkami. Trzcina cukrowa działa prawie tak samo w obu wersjach, ale jest jedna istotna różnica. Mączka kostna działa na nią tylko w Bedrock Edition. Zrespienie wielu end krystali w Javie tworzy bardzo satysfakcjonujący obraz. Ale jeśli zrobisz to samo w Bedrock Edition i ponownie załadujesz świat, efekt jest jeszcze bardziej imponujący. Powstały wzór jest tak unikalny, że ledwo przypomina Minecrafta. Kiedy umieścisz conduit w Java Edition, unosi się on nieco nad ziemią. W Bedrock natomiast conduit jest idealnie dopasowany do podłoża. Sprintowanie w Bedrock Edition jest zepsute. Kiedy klikniesz F pięć, zobaczysz, że twoje nogi są sztywne podczas biegu i skakania. Wygląda to dość dziwnie, o wiele bardziej wolę animację biegu z Java Edition. Ciasta są pyszne! W Bedrock Edition, gdy je jesz, usłyszysz nawet dźwięk bekania. Na multiplayer można by było tego na pewno jakoś śmiesznie użyć. W Java Edition, jeśli rzucisz miksturę niewidzialności na shulkera, jego zewnętrzna skorupa stanie się niewidzialna, odsłaniając ukrytego w środku kwadratowego moba. Jeśli spróbujesz tego samego w Bedrock Edition, nic się nie stanie. Jest on tam odporny na niewidzialność. T N T nie wybucha pod wodą, prawda? Cóż to zależy. W Javie, jeśli spuścisz piasek na T N T, sprawi to, że wybuchnie pod wodą. Jednak ten sam trik w Bedrock Edition nie działa. Gdy w Bedrock Edition zaczyna padać śnieg, liście faktycznie zmieniają kolor na biały, co wygląda naprawdę pięknie. Jeśli postawisz liście dżunglowe, to wyglądają trochę, jakby miały na sobie lampki świąteczne. Można nawet z nich zbudować choinkę. W Bedrock Edition możesz łatwo zalewać wodą barier bloki. Jednak w Java, gdy spróbujesz to zrobić, woda zamiast tego zostanie umieszczona obok barier bloka. Jeśli w Bedrock użyjesz wagonika na śpiącym wieśniaku, ten nadal będzie spał w wagoniku. To oczywiście funkcja dostępna tylko w Bedrock, ponieważ ta wersja jest pełna błędów. W Bedrock Edition, jeśli dasz stojakowi na zbroję blok szkła, możesz wykorzystać go do patrzenia przez wodę i lód. Jeśli dodatkowo użyjesz mikstury nocnego widzenia, będziesz mógł wyraźnie zobaczyć głębiny oceanu.
Ta sztuczka działa również na bloki miodu i slajmu, pozwalając zajrzeć na drugą stronę ściany. W Java Edition natomiast wszystko przez szkło będzie widać normalnie. To jest zachód słońca w Java Edition, a to w Bedrock Edition. Porównując je obok siebie, możemy zobaczyć, że w Javie zachód słońca trwa dłużej. Natomiast w Bedrock bardzo szybko zapada noc. Wiesz pewnie, że pigliny boją się niebieskiego ognia. Jednak w Bedrock boją się czegoś jeszcze bardziej absurdalnego. Nawet jeśli zgasimy niebieskie ognisko, pigliny nadal będą uciekać przed jego wygaszonymi patykami. Zobacz moje łóżko. Zawiera dozownik wystrzeliwujący strzały prosto w poduszkę. W Bedrock Edition możesz spać spokojnie i obudzisz się nietknięty. Ale w Java strzały faktycznie cię trafią i natychmiast obudzą. Nie no, nie da się spać w takich warunkach. Uważaj! Wither jest o wiele groźniejszy w Bedrock niż w Java. W Bedrock Edition ma białą animację odradzania się, podczas gdy w Java jest ona niebieska. Co więcej, Wither w Bedrock ma aż sześćset punktów życia, a w Java tylko trzysta. Jeśli będziesz stale zmieniać czas z dnia na noc za pomocą komend, możesz sprawić, że wieśniacy zaczną tańczyć na swoich łóżkach. To trochę wygląda jak jakieś ćwiczenia cardio na schudnięcie. Niestety w Java Edition wieśniacy nie reagują wystarczająco szybko, aby uzyskać ten sam efekt. Jeśli zarzucisz wędkę w Bedrock, zauważysz coś ciekawego. Spławik jest w rzeczywistości trójwymiarowym modelem, podczas gdy w Java Edition to tylko dwuwymiarowa tekstura. Ale to nie jedyna przewaga wędki w Bedrock. Jej trwałość wynosi trzysta osiemdziesiąt cztery, podczas gdy wędka w Javie ma zaledwie sześćdziesiąt cztery wytrzymałości. To serio niezbalansowane. Jeśli grasz na Bedrock, nie pozwól wodzie dostać się w pobliże torów, ponieważ całkowicie zniszczy twoje szyny. Jednak w Java woda nie stanowi problemu, ponieważ szyny nie są przez nią niszczone i mogą być nawet zalane wodą. Można nawet zrobić roller coaster, który przejeżdża przez ocean. W Bedrock Edition, gdy trzymasz w ręku jedzenie, zwierzęta szybko i chętnie podbiegają do ciebie. Natomiast w Javie, jeśli poruszasz się odrobinę za szybko lub oddalisz się o kilka kroków, zwierzęta natychmiast cię gubią. Serio? Przecież jestem tuż obok. W Java Edition wędki można używać do przyciągania przedmiotów do siebie, ale w Bedrock wędka nie działa na przedmioty. To cię zaskoczy. Jeśli spuścisz piasek na kobłęba i popchniesz go tłokiem w Javie, bloki piasku po prostu spadną i zamienią się w przedmioty do zebrania. Jednak w Bedrock dzieje się coś szalonego. Jeśli piasek jest popchnięty tłokiem w tych samych warunkach, przesuwa się na bok, tworząc gigantyczną, ciągłą linię piasku. Serio, to jest mega mocny efekt. W Javie stojaki na zbroję wyglądają tak.
Ale w Bedrock mają ramiona, dzięki czemu możesz na nich prezentować swoje ciężko zdobyte bronie. Jednak to jeszcze nie koniec. Jeśli użyjesz kucania i klikniesz na stojak w Bedrock Edition, możesz zmieniać jego pozę. Alternatywnie można także zmieniać pozy, zasilając stojak redstone'em. Pozycja zależy od siły sygnału redstone. A teraz coś o granicach świata. Jeśli oddalisz się o około trzydzieści milionów bloków od miejsca spawnu w Java Edition, dotrzesz do granicy świata. W przeciwieństwie do tego, Bedrock Edition nie ma stałej granicy świata. Zamiast tego, im dalej się oddalasz, tym bardziej gra zaczyna się psuć. pięćset dwadzieścia cztery tysiące bloków. Ruch zaczyna być nieregularny i trudny do kontrolowania. Obrazy prześwitują i można je umieszczać na sobie. cztery kropka jeden miliona bloków. Nie możesz już chodzić po ziemi. Poruszanie się jest możliwe tylko w trybie latania elytrą lub na gamemodzie. osiem kropka trzy miliony bloków. Małe moby, na przykład krowy, zaczynają zapadać się w ziemię. Natomiast większe, jak wielbłądy i pandy, pozostają nienaruszone. Tekstury bloków, takich jak dzwony i kamienne przecinarki, zaczynają się gliczować. szesnaście kropka siedem milionów bloków. Znajdziesz się w pasie zniekształconego terenu, czyli obszarze świata o silnie uszkodzonej generacji. Jeśli udasz się na róg tych pasów, będzie to wyglądało jak siatka. Jak przypadkiem sobie podpalicie dom w Bedrock Edition i zacznie padać deszcz, ogień zostanie szybko ugaszony. Dzieje się tak, ponieważ w Bedrock deszcz natychmiast gasi płomienie. Natomiast w Java Edition deszcz również gasi ogień, ale robi to znacznie wolniej. Jeśli zostaniesz trafiony strzałą w Java, strzały utkwią w twojej postaci. A ty zaczniesz wyglądać, jakbyś miał nowy, designerski outfit. Jednak w Bedrock strzały nie przyklejają się do postaci, po prostu otrzymujesz obrażenia. Woda i ogień zwykle się nie mieszają. Ale co z lodem i ogniem? W Java można podpalić lód, aby go stopić. Jednak w Bedrock nie da się podpalić lodu, co w sumie ma sens. Systemy walki w Java i Bedrock są zupełnie różne. W Java istnieje czas odnowienia ataku, więc gracze muszą czekać między uderzeniami. Ale w Bedrock można spamować ataki, ponieważ system odnowienia byłby niewygodny na urządzeniach mobilnych. Dodatkowo w Bedrock nie ma Sweeping Edge, więc gracze muszą zabijać moby w farmach pojedynczo, podczas gdy gracze Java Edition mogą szybko pozbyć się wszystkich naraz. W Java Edition możesz używać modów, takich jak Iris, aby włączyć shadery i całkowicie zmienić grafikę gry. Serio, na shaderach Minecraft wygląda jak nie Minecraft. W Bedrock Edition nie ma shaderów, ale za to istnieje tryb R T X, który delikatnie poprawia grafikę. Jakim cudem stoję wewnątrz portalu do Endu? W Bedrock Edition, jeśli umieścisz płotki bezpośrednio pod portalem, możesz stać w nim bez teleportacji. Jednak na Java Edition, jeśli spróbujesz tego samego, natychmiast zostaniesz teleportowany do Endu.
Podoba ci się mój dom? Zbudowałem go na dachu Netheru. Jednak to możliwe tylko w Java Edition, ponieważ w Bedrock gra nie pozwala na umieszczanie bloków na dachu Netheru. Dlaczego Java tego nie ma? W Java Edition, gdy mały koń dorasta, natychmiast zmienia się w dorosłego konia. Natomiast w Bedrock konie są o wiele bardziej realistyczne. Stopniowo rosną, aż osiągną pełną dorosłość. W sumie takie szybkie rośnięcie chyba też nie jest zbyt realistyczne. Umieranie wygląda inaczej. W Java pojawia się zwykły interfejs, ale w Bedrock widzimy dynamiczne oddalenie kamery pokazujące ostatnią pozycję twojej postaci. Łososie w Java wyglądają tak. Wszystkie są identyczne. Jednak w Bedrock Edition łososie występują w trzech różnych rozmiarach. Różnorodne rozmiary ryb sprawiają, że oceany wydają się bardziej żywe i realistyczne. Biedny piglin. W Java mechanika ścieżek zapobiega przechodzeniu piglinów przez tory, więc nie może dotrzeć do złota. Jednak w Bedrock pigliny są mądrzejsze i po prostu przechodzą przez tory. Grindstone w Bedrock potrzebuje bloku podpierającego, w przeciwnym razie się rozsypie. Możemy to wykorzystać do stworzenia długiej linii grindstone'ów i następnie zniszczyć blok podtrzymujący, aby wszystko zawaliło się w efektownej reakcji łańcuchowej. Trochę jak domino. Z jakiegoś powodu Bedrock ma małego ludzika w lewym górnym rogu ekranu. Poza pokazywaniem założonej zbroi nie jest zbyt użyteczny. Po prostu sobie tam jest. Tak wygląda łóżko w Java, a tak w Bedrock. Łóżka w Java mają trójwymiarową teksturę. Natomiast w Bedrock są płaskie dwa D. Czy wiesz, że wagoniki mogą poruszać się po wodzie w Bedrock Edition? Możesz skierować wagonik na bubble kolumnę, a on zacznie się poruszać zaskakująco szybko. To świetny sposób, aby uczynić rollercoastery bardziej ekscytującymi niż klasyczne tory w Java Edition. A w Javie ta metoda też działa, ale wagonik z czasem zwalnia. Jest jednak trik, by temu zapobiec. Umieść łódkę w wagoniku. Teraz łódka będzie efektywnie unosić się na bąbelkach. Nie wiem czemu, ale czuję się trochę, jakbym jechał go-kartem z funkcją podskakiwania.